Cześć, witajcie serdecznie. Sony właśnie ogłosiło najnowszy flagowy model w swojej serii Alpha, A1. Dlatego chciałem Wam szybko przybliżyć, jakie możliwości oferuje najnowszy aparat od Sony, a także jak wygląda on na tle kanonowskiej R5. Zapraszam. W końcu doczekaliśmy się prawdziwego rywala dla R5. Nowy aparat od Sonego zaprezentuje nam matrycę o rozdzielczości 50 megapikseli, która umożliwi nam robienie zdjęć seryjnych w trybie 30 klatek na sekundę. 120 razy na sekundę obliczone są parametry ekspozycji, a także autofokusa przy zerowym blackoucie. Fantastyczny wizjer 240 klatek na sekundę, tryb wideo 8K, a także tryb 4K, w którym możemy korzystać z 120 klatek na sekundę, stabilizacja obrazu 5,5 stopa, fantastyczna łączność, świetne Wi-Fi, a także fizyczny port LAN, do tego pełnowymiarowy port HDMI, a to wszystko korzysta z najnowszej matrycy, która prezentuje się też całkiem świetnie. Sony zapowiada aż 15 stopów, jeżeli chodzi o zakres dynamiczny. A to wszystko w cenie prawie 35 tysięcy złotych i już można to zamawiać, gdyż aparat będzie dostępny w marcu. Jak widzicie, fantastyczny aparat, ale myślę, że jeżeli ktoś liczył na to, że Sony zmiażdży tutaj kanonowską R5, no to się trochę rozczarował. Wydaje mi się, że ten aparat właśnie był potrzebny po to, żeby móc do czego porównywać najnowsze aparaty od Canona. Z punktu widzenia kanoniarza bardzo się cieszę, że w końcu ten aparat się pojawił. Miałem pewne obawy, czy faktycznie Canon tak bardzo wyskoczył do przodu, czy być może Sony po prostu czekało z dużym uderzeniem, ale myślę, że po wstępnej analizie parametrów można stwierdzić, że choć w pewnych aspektach A1 z pewnością jest lepsza, to R5 całkiem dobrze sobie radzi, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że kosztuje prawie 15 tysięcy złotych mniej. Na początek porównajmy tryby filmowe. Jeżeli chodzi o jakość obrazu, to tutaj też cały czas Canon prowadzi. Jeżeli chodzi o 8K, to udostępnia on możliwość wewnętrznego nagrywania w trybie RAW. Jeśli chodzi o format 4K, to o ile klatkarze są porównywalne, to Canon oferuje dodatkowo wersję przeskalowaną z 8K w wysokiej jakości i ta jakość naprawdę jest fenomenalna. Sony takiego czegoś nie umożliwia w tej chwili. Dodatkowo, jeżeli ktoś zajmuje się kręceniem wideo, no to dodatkowo w R5 ma ten odchylany ekran, coś co nie znajduje się w A1, ale myślę, że to jest akurat w kontekście A1 dobry wybór, gdyż widać ewidentnie, że ten aparat był głównie nastawiony na fotografów.
To, co jest ciekawe, obserwując najnowszy produkt, to jest to, że Sony zupełnie odpuściło sobie mechaniczną migawkę. Tutaj Canon oferował 12 klatek na sekundę, ma też migawkę, która ma możliwości 20 klatek do zastosowania. Natomiast Sony w A1 zostawiło mechaniczną migawkę 10 klatek, ale to nie znaczy, że to jest zły aparat, bo zainwestowało bardzo, bardzo dużo wysiłków w poprawienie tej elektronicznej migawki i widać ewidentnie, że to być może jest ostatni aparat Sony, który tą migawkę mechaniczną jeszcze posiada. Oczywiście mówię o tej najwyższej serii, podejrzewam, że one ciągle jeszcze będą się gdzieś tam pojawiały w niższych modelach. Natomiast widać, że dużo wysiłku poszło na to, żeby zminimalizować wszystkie negatywne konsekwencje korzystania z elektronicznej migawki, skrócić czas sczytu obrazu z matrycy i wyeliminować właśnie te wszystkie przypadłości typu migotanie, zniekształcenia obrazu spowodowane tym, że jednak to skanowanie przez całą klatkę trochę czasu zajmuje. Nie mamy tutaj ciągle globalnej migawki, coś co pojawiło się już w plotkach i zapowiedziach odnośnie kanonowskiej R1, ale te plotki ciągle też są dosyć daleko od realizacji, więc nie jestem pewien, czy najbliższy kanonowski flagowy model będzie takie funkcjonalności posiadał. Jeżeli chodzi o stabilizację obrazu, to tutaj też Canon jest na prowadzeniu. Myślę, że nie ma się czemu dziwić. Stabilizacja w Canonie została wymyślona od zera pod nieco szerszy otwór montażowy, więc podejrzewam, że Sony tutaj już uderza w limity po prostu konstrukcyjne i nie są w stanie pójść powyżej tych 5,5 stopnia. Canon też nieco lepiej rozwiązał kwestię współpracy stabilizacji obiektywów z matrycą. Sony takiego rozwiązania aż tak dobrze nie wdrożyło. To, gdzie Sony będzie najprawdopodobniej brylować, to jest autofokus. Aż ciężko jest mi sobie wyobrazić, no bo R5 ma świetny autofokus, poprzednie aparaty Sony też już były świetne. Trochę wkraczamy w takie terytorium, gdzie bardzo ciężko będzie porównywać obiektywnie systemy, bo wydaje się, że wszyscy producenci oferują autofokus ze śledzeniem oka, ale jakość tego śledzenia jest naprawdę diametralnie różna i tutaj Sony i Canon mocno wybiły się do przodu. Nikon, Fuji jest zdecydowanie bardziej z tyłu. Cały czas rozwijane są te systemy, pojawiają się nowe opcje. Sony dodało śledzenie ptaków, coś co w Canonie R5 wydaje mi się, że jest naprawdę na naprawdę wysokim poziomie.
Myślę, że z punktu widzenia użytkowników Canona ta A1 bardzo dobrze pokazuje R6 i R5. Dużo, dużo tańsze aparaty o bardzo porównywalnych parametrach. Myślę, że zwłaszcza użytkownicy R6, patrząc na swoje 20 klatek na sekundę, mogą zobaczyć, że niedużo im brakuje do tych flagowych wartości 30 klatek w A1. Zastanawiam się, czy właśnie R5 i R6 nie są powodem, dla którego Sony ma aż 30 klatek na sekundę, bo ten tryb w Sony jest obarczony pewnymi komplikacjami, jeżeli chodzi o jakość obrazu. Mianowicie do 20 klatek na sekundę A1 fotografuje w pełni nieskompresowane rawy, natomiast powyżej 20 klatek na sekundę jest tutaj kompresja stratna i te rawy nie są w pełnej jakości. Pytanie, czy taka sytuacja by miała miejsce, gdyby Canon nie wypuścił R5 i R6. Być może zobaczylibyśmy właśnie te 20 klatek na sekundę jako limit. I zastanawiam się też, czy Canon nie jest w stanie wypuścić łatki programowej do R5 przynajmniej i spróbowałby na przykład dorzucić te 30 klatek na sekundę, ponieważ technicznie aparat, kręcąc filmy w trybie RAW, 30 klatek na sekundę na tej matrycy osiąga, więc podejrzewam, że jest to kwestia oprogramowania i być może zobaczymy taki patch, co by było bardzo, bardzo ciekawe i myślę, że Canon tutaj mógłby mocno Sonemu namieszać, bo właściwie z takich technologicznych przewag zostałaby tylko kwestia autofokusa, którą jest bardzo, bardzo trudno sprzedać i pokazać, zwłaszcza że R5 i R6 nie są tutaj specjalnie jakoś niedomagające w tej kwestii. Myślę, że ciekawym aspektem jest też to, że Sony wykorzystuje w A1 aż dwa procesory. Canon jest w stanie uzyskać podobne rezultaty, korzystając tylko z jednego, coś co zawsze było ich słabą stroną i już było widać, że brakuje im nowych mocy przerobowych. Tak w przypadku R5, R6 i 1DX mają nowy procesor z dużymi możliwościami, jeżeli chodzi o przetwarzanie danych i go regularnie teraz używają. Może to oznaczać, że na przykład A7 dostanie nowy procesor i tam będą zupełnie nowe możliwości. Pytanie tylko, czy Sony będzie chciało wypuścić aparat pozycjonowany niżej od A1 z większą funkcjonalnością, jeżeli chodzi o kręcenie filmów czy robienie zdjęć. To będzie bardzo ciekawe. Myślę, że kolejną ciekawą rzeczą to jest to, że te plotki o globalnej migawce, czyli jednoczesnym sczytaniu z matrycy w tym samym momencie całej jej zawartości, są całkiem prawdopodobne. Myślę, że Canon zdał sobie sprawę, że już niedługo przy globalnej migawce i przy tym, że filmy są kręcone w klatkażach 60 klatek na sekundę, no nie będzie się dało ograniczać tych możliwości w nieskończoność i po prostu wszystkie aparaty będą umożliwiały zarówno robienie zdjęć, jak i kręcenie filmów przy parametrach 60 klatek na sekundę, czy nawet 120, jak to się może w końcu też pojawić. Oczywiście nie można tych aparatów 1 do 1 porównywać. 15 tysięcy złotych różnicy to jest jeszcze kolejny argument, który sprawi, że być może R5 zyska jeszcze w oczach użytkowników, że cena, która wydawała się bardzo, bardzo wysoka, jak za aparat tego typu, w porównaniu z konkurencją się okazuje, że jest naprawdę całkiem niezła. Nie wiem, jakie są wasze przemyślenia, czy podoba wam się nowy model od Sonego, czy ktoś z was w ogóle planuje go kupić, czy być może czeka na nową A7. Jak myślicie, jaka będzie odpowiedź Canona i czy zobaczymy w końcu Nikona w tym wyścigu? Piszcie proszę swoje opinie na dole w komentarzach. Zawsze mi przyjemnie się te komentarze czyta. Ja się będę już z wami żegnał i dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.